Słyszeliście kiedyś to powiedzenie: trzeba żyć w zgodzie z naturą? Pewnie od razu przed oczami staje wam obrazek, urokliwy domek w lesie, poranna joga na trawie i dieta złożona wyłącznie z warzyw z własnego ogródka. Otóż zapomnijcie o tym. Dziś odkryjemy, co tak naprawdę mieli na myśli starożytni stoicy, mówiąc o życiu w zgodzie z naturą. I obiecuję, że do końca tego materiału spojrzycie na korki na drogach, irytujących kolegów, a nawet na nagły deszcz zupełnie innymi oczami. To nie jest filozofia dla pustelników, lecz praktyczny przewodnik, jak zachować spokój i rozsądek w samym sercu współczesnego chaosu. Porozmawiamy o starożytnych Grekach i Rzymianach, ludziach, którzy wcale nie byli od nas mniej inteligentni. Wśród nich znajdziemy takie postaci jak cesarz Marek Aureliusz, polityk Seneka, a nawet były niewolnik Epiktet. Wszyscy oni szukali odpowiedzi na jedno kluczowe pytanie: jak wieść dobre życie, niezależnie od okoliczności, i znaleźli ją. Zacznijmy więc od największego mitu. Kiedy słyszymy frazę żyć w zgodzie z naturą, co od razu przychodzi nam do głowy? Zapewne coś w rodzaju downshiftingu. Wyjechać z miasta, zbudować chatkę nad jeziorem, pić wodę ze źródła i rozmawiać z wiewiórkami. Brzmi to oczywiście bardzo romantycznie, ale ma to do stoicyzmu tyle wspólnego, co astrologia do astronomii. Starożytni Grecy i Rzymianie, twórcy tej filozofii, żyli w głośnych, brudnych miastach pełnych polityki, wojen i intryg. Nie byli hipisami, lecz pragmatykami do szpiku kości. Dlatego kiedy stoik mówił o naturze, nie miał na myśli leśnych krajobrazów. Mówił o naturze pisanej z wielkiej litery, o fundamentalnym porządku rzeczy, o prawach, którymi rządzi się cały wszechświat, od ruchu planet po wzrost najmniejszej trawki i co najważniejsze, o naszej własnej ludzkiej naturze. To jest klucz do zrozumienia całej tej filozofii. Jeśli tego nie zrozumiemy właściwie, cały stoicyzm wyda nam się dziwny i oderwany od życia. Więc zapomnijmy o domku w lesie i zastanówmy się, czym tak naprawdę jest ta natura. Czym jest ta enigmatyczna natura, w zgodzie z którą powinniśmy żyć? Dla stoików składa się ona z dwóch części, niczym matrioszka. Pierwsza, ta większa, to natura całego wszechświata. Druga zaś, mniejsza, ukryta wewnątrz, to nasza własna ludzka natura. Zacznijmy od tej większej. Stoicy patrzyli na świat i dostrzegali w nim nie chaos, lecz porządek. Dla nich wszechświat to nie zbiór przypadkowych zdarzeń, lecz jeden żywy, rozumny organizm. Gigantyczny system, w którym wszystko jest ze sobą powiązane i podlega uniwersalnym prawom przyczyny i skutku. Tę wszechświatową logikę i porządek nazywali logosem. Wszystko, co się dzieje, od zmian pór roku po irytujący deszcz w dniu pikniku, jest częścią tego ogromnego, wszechogarniającego planu. A teraz zajrzyjmy do wnętrza, do tej mniejszej matrioszki. Na czym polega ludzka natura?
Co odróżnia nas od zwierząt czy roślin? Nasza zdolność do myślenia. Nasz rozum, zdolność do logiki, analizy i świadomego wyboru. To nasza główna definiująca cecha, nasza wrodzona supermoc. I tu klucz. Stoicy wierzyli, że nasz rozum to maleńka cząstka, iskra tego właśnie wielkiego wszechświatowego logosu. Jesteśmy jedynymi istotami, które potrafią pojąć ten światowy porządek i świadomie za nim podążać. Właśnie w tym miejscu docieramy do najciekawszej kwestii. Zacznijmy od najważniejszego. A kluczowa cecha ludzkiej natury, zdaniem stoików, to właśnie nasz rozum. Owszem, posiadamy instynkty, podobnie jak zwierzęta. Odczuwamy głód, strach czy pożądanie. Co jednak czyni nas ludźmi? Nasza zdolność do zatrzymania się, do refleksji i do dokonania świadomego wyboru. To nasze unikalne, wbudowane oprogramowanie. Dlatego, kiedy stoik mówi żyj w zgodzie ze swoją naturą, w istocie przekazuje używaj swojego mózgu zgodnie z jego przeznaczeniem. To apel, by uczynić rozum głównym dowódcą w naszej głowie. Nie pozwólmy, by przelotne emocje, gniew czy strach zasiadły za kierownicą naszego życia. Mogą być pasażerami, ale kierowcą powinien być twój zdrowy rozsądek, twoja logika. Wyobraź sobie, że twoje emocje to silny, ale kapryśny koń, a twój rozum to jeździec. Życie w zgodzie z naturą to nie pozbywanie się tego konia, lecz nauczenie się nim kierować. To mocne trzymanie wodzy i kierowanie całą jego mocą tam, gdzie świadomie zdecydowałeś się podążać, zamiast pędzić na złamanie karku za każdym cieniem, który wydaje się groźny, lub za każdą kuszącą marchewką. Twoja natura to być jeźdźcem, a nie bezwładnie wlec się za koniem. Dobrze, kwestię naszej ludzkiej natury, rozumu mamy już omówioną. Ale przecież jesteśmy częścią czegoś znacznie większego. I tutaj stoicy idą o krok dalej. Twierdzą, że cały wszechświat również jest przeniknięty rozumem. Nazywali go logosem lub przeznaczeniem. Wyobraźmy sobie, że świat to nie chaotyczna zbieranina zdarzeń, lecz idealnie funkcjonujący mechanizm zegarowy. Albo, ujmując to współcześnie, gigantyczny program komputerowy, w którym zapisany jest absolutnie cały kod. I w tym programie nie ma błędów. Wszystko, co się dzieje od upadku liścia z drzewa po globalny kryzys gospodarczy, jest konieczną i logiczną częścią ogólnego procesu. Wszechświat nie jest ani dobry, ani zły. On po prostu istnieje. On po prostu działa według swoich praw, to jak grawitacja. Można się na nią złościć, kiedy się potkniemy i upadniemy, ale to bezcelowe. Grawitacja po prostu spełnia swoją funkcję. Dokładnie tak samo jest ze wszystkimi innymi wydarzeniami na świecie. Po prostu dzieją się zgodnie z uniwersalnym porządkiem, a próba walki z tym porządkiem, złość na niego, to tak jakby krzyczeć na deszcz, żeby przestał padać. Bezużyteczne i energochłonne. Zatem spójrzmy, co z tego wynika. Z jednej strony nasza natura to rozum.
Z drugiej strony, natura wszechświata to także rozum, powszechne prawo logos. I kiedy połączymy te dwie idee, rodzi się główna formuła stoicyzmu. Życie w zgodzie z naturą oznacza wykorzystanie własnego rozumu, by zrozumieć i zaakceptować powszechny, rozumny porządek świata. W praktyce brzmi to tak. Rób to, co od ciebie zależy, mądrze i najlepiej jak potrafisz, i akceptuj to, co od ciebie nie zależy, jako nieuniknioną część wszechświata. Mówiąc prościej, przestańcie marnować nerwy i siły na walkę z rzeczywistością. To nie jest wezwanie do bierności, lecz do mądrości. Zamiast krzyczeć, dlaczego to spotyka mnie? Gdy coś idzie nie po naszej myśli, stoik pyta siebie, dobrze, to się stało. To jest teraz częścią rzeczywistości. Co mogę z tym zrobić teraz, używając swojego rozumu? To fundamentalna zmiana punktu widzenia, z bezsensownego oporu na konstruktywne działanie. I to zmienia absolutnie wszystko. Przestajecie być ofiarami okoliczności i stajecie się aktywnymi uczestnikami, którzy umiejętnie grają kartami, jakie rozdało im życie. Niedenerwowanie się drobiazgami to jest pierwszy i najważniejszy krok do życia w zgodzie z naturą. I właśnie tutaj dochodzimy do kluczowego, praktycznego narzędzia stoików. Do koncepcji, która może dosłownie w 5 minut zmienić twoje podejście do każdego problemu. Nazywa się dychotomia kontroli. Brzmi jak coś z podręcznika do fizyki, ale to tak naprawdę prosta i genialna koncepcja. Wyobraź sobie, że bierzesz dużą kartkę papieru i dzielisz ją na dwie kolumny. W jednej zapisujesz absolutnie wszystko, co znajduje się pod twoją całkowitą, 100-procentową kontrolą, a w drugiej całą resztę. To, na co możesz wpływać tylko częściowo, albo nie możesz wpływać wcale. Stoicy, wykonując to ćwiczenie, doszli do oszałamiającego wniosku. Pierwsza kolumna, kolumna naszej pełnej kontroli, okazała się niezwykle krótka, a druga nieskończona. I główny sekret spokoju, według nich, polega na tym, by nauczyć się wyraźnie widzieć te granice i nigdy pod żadnym pozorem jej nie mylić. Cały nasz niepokój, gniew, rozczarowanie i stres rodzą się właśnie w momencie, gdy zaczynamy martwić się o rzeczy z drugiej kolumny, tak jakby znajdowały się w pierwszej. Spójrzmy, co znajdzie się w tych dwóch kolumnach. Zacznijmy od pierwszej, najważniejszej. To, co kontroluję. Co tak naprawdę jest w naszej całkowitej, absolutnej władzy. Lista może zaskoczyć swoją zwięzłością. Po pierwsze, nasze myśli. Możemy wybierać, o czym myślimy. Po drugie, nasze osądy i opinie, czyli to, jak oceniamy to, co się dzieje. Po trzecie, nasze dążenia i pragnienia. To, do czego postanawiamy dążyć. I po czwarte, nasze działania.
To, co decydujemy się zrobić w tej chwili. I w zasadzie to wszystko, nasze opinie, motywacje, pragnienia i czyny. Oto nasza jedyna wyspa kontroli na bezkresnym oceanie wszechświata. To nasza wewnętrzna twierdza, do której nikt nie może wtargnąć bez naszej zgody. A teraz spójrzmy na drugą kolumnę. To, czego nie kontroluję. I tutaj praktycznie cała reszta. Nie kontrolujemy pogody, nie kontrolujemy gospodarki, nie kontrolujemy przeszłości, nie kontrolujemy innych ludzi, ich słów, ich czynów, ich opinii na nasz temat. Nawet własnego ciała nie kontrolujemy w 100%. Może zachorować, zestarzeć się. Nie kontrolujemy swojej reputacji, swojego statusu, wyników naszych działań. Tę listę można by kontynuować w nieskończoność. A zatem teraz, gdy już rozdzieliliśmy świat na te dwie kolumny, stoicy proponują nam prostą, lecz rewolucyjną zasadę. Skierujcie 100% swojej uwagi, energii i wysiłku na pierwszą kolumnę, tę, która jest pod waszą kontrolą. Doskonalcie swoje myśli, analizujcie swoje osądy, podejmujcie świadome decyzje i działajcie w najlepszy możliwy sposób. To jest wasza strefa odpowiedzialności, wasz plac zabaw. A co z drugą kolumną? Z tą ogromną listą rzeczy, których nie kontrolujecie? Zaakceptować je. Traktować je z tak zwaną stoicką obojętnością. Nie oznacza to, że macie je zlekceważyć. Oznacza to, że wasz wewnętrzny spokój, wasze szczęście nie powinno od nich zależeć. Traktujcie je jak pogodę za oknem. Pada deszcz. Dobrze, weźmiecie parasol. Świeci słońce? Świetnie, założycie okulary przeciwsłoneczne. Nie złościcie się na deszcz i nie popadacie w euforię z powodu słońca. Po prostu akceptujecie fakt i działacie zgodnie z nim. Dokładnie tak samo należy podchodzić do wszystkiego innego, co jest poza waszą kontrolą. Przyjrzyjmy się temu na konkretnym przykładzie, znanym każdemu z nas. Korek na drodze. Spóźniasz się na ważne spotkanie. Samochody ledwo się toczą. Co dzieje się wtedy wewnątrz przeciętnego człowieka? Zaczyna się burza. No dlaczego akurat dzisiaj? Ten idiota z przodu mógłby jechać szybciej. Wszystko stracę, to katastrofa. Puls przyspiesza, do krwi trafia adrenalina, nastrój spada do zera. A teraz spójrzmy na tę samą sytuację oczami stoika. On zastosuje dychotomię kontroli. Co mogę tutaj kontrolować? Czy mogę sprawić, żeby samochody pojechały szybciej? Nie. Czy mogę siłą woli wyczyścić drogę? Nie. Sam fakt korka jest całkowicie poza moją kontrolą, a co kontroluję? Moją reakcję. Mogę trąbić, złościć się i przeklinać, zatruwając swój organizm hormonami stresu. A mogę zaakceptować fakt. Jestem w korku.
Następnie mogę zrobić to, co jest w mojej mocy, zadzwonić i uprzedzić o spóźnieniu. Pozostały czas mogę wykorzystać pożytecznie, posłuchać audiobooka, ciekawego podcastu lub po prostu spokojnie pooddychać. Korek jest ten sam, ale stan wewnętrzny absolutnie inny. Nie możesz kontrolować korka, ale w 100% kontrolujesz, czy zamieni się on dla ciebie w piekło, czy w nieplanowaną przerwę. Ta idea prowadzi nas do kolejnego kluczowego odkrycia stoików, które dotyczy właśnie naszych emocji. Większość z nas myśli, że to zewnętrzne wydarzenia nas frustrują. Zwolniono mnie z pracy, jestem rozczarowany. Ulubiona drużyna przegrała, jestem zły. Zmokłem na deszczu, humor zepsuty, wydaje się to proste, złe wydarzenie, zła emocja. Stoicy jednak twierdzą, nie, to błąd. To nie same wydarzenia cię frustrują, lecz twoje osądy na ich temat. Między wydarzeniem a twoją reakcją emocjonalną zawsze istnieje maleńka luka. I w tej luce kryje się twoja myśl, twoja ocena. Korek na drodze to po prostu fakt. To zgromadzenie samochodów na danym odcinku drogi. Samo w sobie to wydarzenie nie ma żadnego zabarwienia emocjonalnego, nie jest ani dobre, ani złe. Po prostu jest. Złym lub okropnym czyni go twój osąd. Z powodu tego korka spóźnię się, to katastrofa, mój dzień jest zrujnowany. To właśnie ta myśl, a nie sam korek, wyzwala w twoim ciele biochemiczną reakcję gniewu i stresu. Gdybyś pomyślał, o korek, to znaczy, że mam dodatkowe 20 minut, żeby dokończyć rozdział audiobooka, twoja reakcja byłaby zupełnie inna. Wydarzenie jest jedno, reakcje są różne, ponieważ stały za nimi różne osądy. Skoro naszym nadrzędnym celem jest życie zgodne z rozumem, czyli w harmonii z naszą naturą, to w czym mierzymy sukces takiego życia? W ilości pieniędzy na koncie, w stanowisku na wizytówce, w liczbie polubień pod zdjęciami. Stoicy parsknęliby śmiechem. To wszystko to rzeczy z tak zwanej drugiej kolumny, te, nad którymi nie mamy kontroli. Są zmienne i ulotne. Budowanie szczęścia na tak chwiejnych fundamentach to jak budowanie domu na piasku. Dla stoika jedynym prawdziwym kryterium udanego życia jest cnota. Brzmi to trochę staroświecko i nudno, prawda? Ale przyjrzyjmy się temu bliżej. Cnota dla stoika to nie bycie dobrym chłopcem czy dobrą dziewczynką. To raczej mistrzostwo, mistrzostwo w życiu po ludzku, mistrzostwo w doskonałym wykorzystaniu rozumu w każdej sytuacji. Być cnotliwym oznacza podejmować decyzje i działać opierając się na mądrości, sprawiedliwości, odwadze i umiarkowaniu. To znaczy być najlepszą wersją siebie, istoty rozumnej i społecznej tu i teraz. I ta nagroda jest zawsze z tobą. Nikt nie może ci jej odebrać. W przeciwieństwie do pieniędzy, sławy czy zdrowia. Cóż, bycie cnotliwym to z pewnością piękna sprawa. Ale przecież żyjemy w świecie materialnym. Wszyscy potrzebujemy pieniędzy, by opłacać rachunki. Wszyscy chcemy być zdrowi. Dążymy do sukcesu w karierze. No właśnie, co z tym wszystkim?
Czy stoicy naprawdę sugerują, żebyśmy z tego wszystkiego zrezygnowali i zamieszkali w beczce niczym Diogenes? Wcale nie. I właśnie tutaj wprowadzają kolejne, bardzo eleganckie pojęcie – preferowane rzeczy obojętne. Brzmi to jak oksymoron, prawda? Rozszyfrujmy to. Są one obojętne, ponieważ nie mają bezpośredniego związku z twoją cnotą, a co za tym idzie z twoim prawdziwym szczęściem. Samo posiadanie lub brak pieniędzy nie czyni cię ani dobrym, ani złym człowiekiem. To są po prostu zewnętrzne okoliczności, a jednak są one preferowane. Oznacza to, że przy równych warunkach każdy rozsądny człowiek woli być zdrowy, a nie chory, bogaty, a nie biedny, człowiekiem sukcesu, a nie nieudacznikiem. Stoicy nie nawołują do ascezy czy samobiczowania. Mówią, tak, dążcie do zdrowia, bogactwa i sukcesu. To jest normalne i naturalne, ale nigdy, przenigdy nie mylcie ich z główną nagrodą, z waszym wewnętrznym spokojem i cnotą. Aby lepiej zrozumieć tę ideę, stoicy posłużyli się znakomitą analogią. Analogią łucznika. Wyobraź sobie profesjonalnego łucznika, który przygotowuje się do zawodów. Co znajduje się pod jego całkowitą kontrolą? Bardzo wiele. Może miesiącami trenować, doskonaląc technikę. Może zdrowo się odżywiać i wysypiać przed zawodami. Może wybrać najlepszy łuk i strzały. W momencie strzału może idealnie stanąć w pozycji, prawidłowo naciągnąć cięciwę, dokładnie wycelować, uwzględnić kierunek wiatru i płynnie wypuścić strzałę. To wszystko jest jego strefą odpowiedzialności. Jego zadaniem jest wykonanie idealnego strzału. A teraz pytanie, czy to wszystko gwarantuje stuprocentowe trafienie w dziesiątkę? Nie. W momencie, gdy strzała opuściła łuk, może zdarzyć się wszystko. Nagły podmuch wiatru może ją zepchnąć na bok, ptak może przelecieć na jej drodze, tarcza może nagle spaść. Te rzeczy są już poza kontrolą łucznika. Jaki jest zatem jego cel? Po prostu trafić w cel? Nie. Jego prawdziwym celem jest oddanie idealnego strzału. Jeśli zrobił wszystko, co było w jego mocy, jest już zwycięzcą, niezależnie od tego, gdzie trafiła strzała. Rezultat jest preferowany, ale obojętny. Natomiast mistrzostwo jest bezcenne. Tak samo jest i w życiu. Naszym zadaniem nie jest gwarantowanie sobie sukcesu, zdrowia czy bogactwa, bo to po prostu niemożliwe. To jak próbować sterować wiatrem, który zmienia tor lotu strzały. Naszym zadaniem jest za to oddawanie idealnych strzałów w każdej sytuacji, czyli podejmowanie najrozsądniejszych i najbardziej etycznych decyzji, opierając się na dostępnych informacjach i możliwościach, które mamy w danej chwili. Starasz się o pracę. Twoim zadaniem jest idealnie się przygotować, stworzyć świetne CV i błyskotliwie przejść rozmowę kwalifikacyjną. To jest twój strzał. A to, czy cię przyjmą, czy nie, to już cel.
To zależy od setek czynników, na które nie masz wpływu, od nastroju rekrutera po wujka konkurenta w zarządzie firmy. Rozpoczynasz biznes. Twoim zadaniem jest przemyśleć biznesplan, zbadać rynek, stworzyć produkt wysokiej jakości. To jest twój strzał. A to, czy biznes wystrzeli, czy nie pogrąży go kolejny kryzys, to już cel. Twój spokój ducha nie powinien zależeć od tego, czy trafisz w cel. Powinien zależeć od jakości twoich starań, od świadomości, że zrobiłeś wszystko, co w twojej mocy, a wynik? Trzeba go przyjąć takim, jaki jest i oddać kolejny strzał. I tu dochodzimy do jednej z najpotężniejszych, a zarazem najtrudniejszych do pojęcia idei stoicyzmu. Nazywa się ją Amor Fati, co z łaciny oznacza miłość do losu. To nie jest zwykła akceptacja, ani proste pogodzenie się z tym, co się dzieje. To kolejny poziom. To aktywne, wręcz radosne przyjęcie wszystkiego, co niesie ze sobą życie. Zarówno tego dobrego, jak i złego. Stoicy postrzegali to w ten sposób. Jeśli wszechświat jest jednym rozumnym organizmem, działającym według doskonałych praw, to wszystko, co się wydarza, jest konieczne i stanowi część wielkiego planu. Każde wydarzenie, nawet to, które wydaje nam się tragiczne czy niesprawiedliwe, odgrywa swoją rolę w szerszym planie, którego po prostu nie jesteśmy w stanie objąć naszym ograniczonym umysłem. Dlatego opieranie się losowi, narzekanie na niego jest jak kłótnia z matematyczną formułą. To pozbawione sensu. Zamiast tego stoik proponuje powiedzieć życiu tak, przyjąć wszystko, co nam daje, nie tylko jako nieuchronność, ale jako lekarstwo przepisane nam przez mądrego, wszechświatowego lekarza, specjalnie dla nas. Amor Fati to nie tylko znosić swój los, to go pokochać. To zobaczyć w każdej przeszkodzie szansę na trening ducha, w każdej stracie cenną lekcję, a w każdym wyzwaniu okazję do zamanifestowania cnoty. Ale bardzo ważne jest, by właściwie zrozumieć tę ideę. Amor Fati to nie fatalizm ani wezwanie do leżenia na kanapie i nic nie robienia, bo przecież wszystko jest już przesądzone. Wręcz przeciwnie. To zachęta do maksymalnie aktywnego i świadomego działania w ramach, które wyznacza nam rzeczywistość. Wyobraź sobie, że grasz w szachy. Nie kontrolujesz ruchów swojego przeciwnika. To los, rzeczywistość, fakt. Byłoby głupio złościć się i krzyczeć, dlaczego zagrał właśnie tym pionkiem? To niesprawiedliwe. Po prostu akceptujesz jego ruch jako fakt. I teraz, w ramach tej nowej rzeczywistości, włączasz swój umysł na pełną moc i wykonujesz swój najlepszy możliwy ruch. Miłość do losu to miłość do zasad gry. Oznacza to zaprzestanie marnowania energii na walkę z tym, co już się wydarzyło lub dzieje. Zamiast tego cała twoja energia skierowana jest na jedno, jedyne pytanie. Co mogę zrobić teraz? Jaki jest mój najlepszy ruch w obecnej sytuacji?
To filozofia nie pasywnego obserwatora, lecz wytrawnego gracza, który wykorzystuje każde, nawet najgorsze układy, aby pokazać swoje mistrzostwo. Na pierwszy rzut oka stoicyzm może wydawać się filozofią dość egoistyczną. Wszystkie te opowieści o wewnętrznym spokoju, o budowaniu osobistej twierdzy umysłu. Wydaje się, że stoik to zdystansowany mędrzec, któremu nie zależy na innych. Ale to kolejne wielkie nieporozumienie. Stoicy nieustannie podkreślali, że człowiek z natury jest istotą społeczną. Nie jesteśmy stworzeni do życia w izolacji. Nasz rozum dany jest nam nie tylko do autoanalizy, ale także do współdziałania z innymi ludźmi. Jesteśmy jak pszczoły w ulu albo jak pojedyncze cegły w murze. Naszą naturą jest być częścią całości, współpracować i pomagać sobie nawzajem. Cesarz Marek Aureliusz, jeden z najsłynniejszych stoików, zapisał w swoim dzienniku: to, co nie służy ulowi, nie służy i pszczole. To zdanie idealnie odzwierciedla ich pogląd. Żyć w zgodzie ze swoją naturą oznacza nie tylko rozwijać swój osobisty rozum, ale także wypełniać swoją funkcję społeczną. Być dobrym przyjacielem, uczciwym obywatelem, troskliwym rodzicem. Pomoc innym nie jest jedynie dodatkową opcją, lecz bezpośrednią konsekwencją rozsądnego życia. Przecież wszyscy jesteśmy cząstkami tego samego uniwersalnego logosu. Pomagając drugiemu, pomagasz całemu organizmowi, a co za tym idzie także sobie. A teraz obalmy chyba najpowszechniejszy mit o stoikach. Wielu wyobraża sobie stoika jako człowieka bez uczuć, surowego, z kamienną twarzą, niczym robota, który tłumi w sobie wszelkie emocje i nigdy się nie uśmiecha. Samo słowo stoicki we współczesnym języku stało się synonimem niewzruszoności, a nawet chłodu emocjonalnego. Ale to karykatura, która nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Stoicy nie byli robotami. Doświadczali pełnego spektrum ludzkich uczuć, zarówno radości, jak i smutku, a także miłości. Nie nawoływali do tłumienia emocji, wzywali do ich analizowania. Jaka jest różnica? Tłumienie to sytuacja, w której czujesz gniew, ale spychasz go głęboko, udając, że go nie ma. To jak próba utrzymania nadmuchanej piłki pod wodą, prędzej czy później wypłynie na powierzchnię z jeszcze większą siłą. Stoicy zaś proponowali inną drogę. Gdy pojawia się emocja, na przykład gniew, należy jej nie tłumić, lecz przyjrzeć się jej za pomocą rozumu. Zadać sobie pytania, co wywołało ten gniew? Jaki mój osąd za nim stoi? Czy ten osąd jest prawdziwy? Czy przyczyna tego gniewu leży w mojej mocy? Taka analiza pozwala nie dopuścić, by emocje przejęły nad tobą kontrolę. Nie tłumisz ich, lecz rozkładasz na części i rozbrajasz. Stoik to nie ten, kto nic nie czuje, lecz ten, kto nie jest niewolnikiem swoich uczuć. Więc teraz, po złożeniu wszystkich tych kawałków układanki, spójrzmy, jak cała ta starożytna filozofia ma się do naszego współczesnego życia. Przecież nie żyjemy w starożytnym Rzymie. Otaczają nas smartfony, media społecznościowe, ciągły szum informacyjny i kult sukcesu.
Czy stoicyzm jest dziś aktualny? Jak najbardziej. Być może jest nam potrzebny nawet bardziej niż kiedykolwiek. Współczesne życie w zgodzie z naturą to stosowanie dychotomii kontroli do zalewu wiadomości, oddzielanie tego, na co masz wpływ, na przykład pomóc konkretnej osobie lub przekazać darowiznę, od tego, co wywołuje w tobie jedynie bezsilny niepokój, to znaczy nie uzależniać swojego poczucia własnej wartości od lajków i komentarzy w mediach społecznościowych. Twoja wartość tkwi w twoich cnotliwych czynach, a nie w aprobacie nieznajomych. To dwie zupełnie różne kwestie. To oznacza zachowanie spokoju, gdy twój projekt w pracy poniesie porażkę, utkniesz na lotnisku z powodu odwołania lotu, albo gdy twoje dziecko pomaluje flamastrami nowe tapety. We wszystkich tych sytuacjach możesz wykorzystać swój rozum, aby oddzielić fakty od panicznych osądów i znaleźć najlepsze konstruktywne rozwiązanie, zamiast wpadać w gniew lub rozpacz. Stoicyzm to system operacyjny dla mózgu, który pomaga mu nie zawieszać się w warunkach ciągłego przeciążenia XXI wieku. I tu dochodzimy do kluczowego momentu. Cała ta filozofia sprowadza się do jednej zdumiewającej idei. Kiedy stoicy mówią żyć w zgodzie z naturą, mają na myśli, że nasza prawdziwa natura, nasz prawdziwy dom to nasz własny umysł. Nie świat zewnętrzny, którego nie kontrolujemy, lecz nasza wewnętrzna cytadela myśli i decyzji. To jedyne miejsce, w którym jesteśmy prawdziwymi panami. Pomyślcie o tym. Wszystko, co nas smuci, złości czy przeraża, pochodzi z zewnątrz, ale reakcja na to rodzi się w nas. I jeśli nauczymy się zarządzać tym wewnętrznym światem, świat zewnętrzny straci nad nami prawie całą swoją władzę. To jest właśnie prawdziwa wolność. Nie wolność robienia, co się chce, ale wolność od niszczycielskich emocji i zewnętrznego chaosu. Podsumowując, życie w zgodzie z naturą po stoicku to wykorzystywanie rozumu, aby odróżniać to, co możemy kontrolować, od tego, czego nie możemy. Oznacza to skupienie się na własnych działaniach i osądach, a nie na wynikach. I akceptowanie rzeczywistości takiej, jaka jest, zachowując przy tym wewnętrzny spokój i godność. Dziękuję, że dotrwaliście do końca tego materiału. Jeśli było ciekawie i dowiedzieliście się czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych, prostych wyjaśnień skomplikowanych zagadnień. A teraz pytanie do Was. Która stoicka idea wydała się Wam najbardziej przydatna, a może najtrudniejsza do zastosowania w życiu? Napiszcie w komentarzach, bardzo jestem ciekawy Waszej opinii.